Cześć panowie, dzisiaj porozmawiamy sobie o jednym z najlepszych, jeśli nawet nie najlepszym balsamie do brody w kremie na rynku. Powiemy sobie, jak się sprawdzał na mojej brodzie i nie tylko, i dlaczego przypadł mi tak bardzo do gustu. Także ja jestem Paweł, witam was na kanale DlaGentlemana i zapraszam do oglądania. A produkt, o którym dzisiaj sobie powiemy, to jest wielofunkcyjny balsam dla mężczyzn prosto z Włoch, czyli balsam Bullfrog Agnostico od barberów z Mediolanu. Jest to typ produktu do brody, którego wciąż nie ma aż tak wiele na naszym rynku, bo w odróżnieniu od takich typowych woskowych balsamów do brody, ten jest taki wygodnej, kremowej konsystencji i co ważne, na pierwszym miejscu w składzie mamy wodę, a dalej różne pozytywnie działające i nawilżające naszą skórę i włosy substancje, których nie znajdziemy w tradycyjnych balsamach czy olejkach do brody. Dlatego uważam, że ten typ kremowego balsamu jest jednym z najbardziej rewolucyjnych typów kosmetyków do brody, no i w dalszej części filmu powiem dlaczego. Ale najpierw przejdźmy sobie do jego opakowania, a raczej dwóch, bo balsam Agnostico ma dwie różne wersje opakowań, jedną klasyczną z białą etykietą i drugą bardziej kolorową jako specjalną edycję. I ta klasyczna wygląda w ten sposób, że mamy taką typową szklaną butelkę z brązowego szkła, na której mamy taką bardzo estetyczną i minimalistyczną etykietę z papieru z wyraźną teksturą. I nie wiem jak wam, ale mi zawsze takie etykiety z prostym, czystym designem zawsze kojarzą się po prostu z taką naturalnością, dbałością o ekologię i dobrym składem. Także myślę, że w tym przypadku jest to jak najbardziej trafne skojarzenie. No i oczywiście na etykiecie znajdziemy logo marki Bullfrog, czyli właśnie taką żabę. No i coś, na co bym jeszcze zwrócił uwagę, to jest to, że mamy taką wygodną pompkę z zatyczką, która bardzo nam ułatwi nakładanie, dobranie dobrej ilości produktu, no i chroni nasz produkt przed wylaniem podczas podróży. I drugą wersją opakowania jest specjalna edycja tego balsamu z grafiką stworzoną przez Dawida Sosellę, na której oczywiście widzimy żabę, która jest w otoczeniu różnej takiej roślinności. I ta grafika ma dwie różne wersje kolorystyczne, fioletową i zieloną. Ja akurat mam wersję zieloną i generalnie te wszystkie trzy różne wersje opakowania będą tak naprawdę się różnić jedynie właśnie tym opakowaniem, tą etykietą. Będą miały taki sam zapach, taki sam skład i takie same działanie. I skoro już jesteśmy przy zapachu, to muszę powiedzieć, że ten zapach jest naprawdę wyjątkowy. Czuć go wyraźnie podczas nakładania na brodę, jest dosyć intensywny, ale potem przechodzi na drugi plan, także nie wybija się za mocno, także myślę, że to jest fajnie zachowany balans. Jeżeli chodzi o nuty zapachowe, które tutaj wyczujemy, to znajdziemy tutaj nuty anyżu, skóry, tytoniu oraz bejrumu. Także myślę, że bardzo ciekawa kompozycja, bardzo przyjemna i myślę, że w większości z Was przypadnie do gustu. No i muszę powiedzieć, że też łatwo zapamiętywalna, bo 2 dni po rozpoczęciu testów podczas wizyty mój barber nałożył go na moją brodę, nie mówiąc co wybrał. I wiedziałem po samym zapachu, że to ten balsam, także ciężko go pomylić z jakimkolwiek innym produktem. Jeżeli chodzi o skład tego balsamu, to tutaj naprawdę bardzo przyjemnie się zaskoczyłem, bo mamy wodną bazę, która daje nam nawilżenie, a dalej dwa składniki na bazie kokosa, które stworzą taką warstwę ochronną przeciw przesuszaniu się brody. Następnie mamy łagodzący podrażnienia pantenol i to jest rzecz, której się nie spodziewałem w tym produkcie. Oprócz tego mamy olejek macadamia oraz garść różnych innych substancji kondycjonujących naszą skórę i włosy.
Między innymi na bazie oliwy z oliwek. Także naprawdę bardzo solidny skład i mamy pewność, że dobrze zadba o naszą brodę i nie tylko. I idąc w kierunku konsystencji, to muszę powiedzieć, że ona jest naprawdę idealnie dobrana. Nie jest ani za gęsta, ani za rzadka, nic się tutaj nie rozwarstwia, a jest za to fajnie kremowa, taka półpłynna. Łatwo się aplikuje na naszą dłoń i właśnie dzięki tej wygodnej pompce łatwo jest też dobrać odpowiednią ilość. No i oczywiście rozprowadzanie po naszych dłoniach nie stanowi tutaj absolutnie najmniejszego problemu. Nie trzeba tutaj używać siły, żeby rozgrzeć produkt, jak to przecież bywa w przypadku takich klasycznych woskowych balsamów do brody. No i mimo takiej kremowej, półpłynnej konsystencji, nic nam w tej pompce nie będzie zastygało, a wiem, że to jest problemem czasami w przypadku innych produktów, także tutaj naprawdę bardzo dobra robota ze strony Bullfroga. No i przejdźmy sobie do rzeczy, która myślę, że jest najważniejsza, czyli jak ten balsam sprawdza się na naszej brodzie. I od razu Wam powiem, że mimo, że to jest balsam, to nie ma on właściwości stylizujących, bo w składzie nie znajdziemy wosków ani innych takich substancji. Raczej ten typ kremowego balsamu ma utrzymać naszą brodę w dobrej kondycji, ma dawać naszej brodzie dobre nawilżenie oraz ochronę przed wysuszeniem. Także jeżeli potrzebujecie okiełznać waszą brodę, to po tym balsamie możecie użyć bardziej stylizującego produktu. I skoro już wiemy, jakie powinniśmy mieć oczekiwania, to muszę powiedzieć, że byłem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony, jak ten balsam działa na mojej brodzie, bo naprawdę czułem, że ona jest taka miękka, przyjemna i gładka w dotyku. Czułem, że jest ona dobrze odżywiona i nawilżona. I coś, co myślę, że dla wielu będzie naprawdę bardzo ważne, to to, że po użyciu tego balsamu nie mamy uczucia tłustości na naszej brodzie. Także jeżeli nie lubicie tego przy innych produktach do brody, na przykład w olejkach, to przy Agnostico naprawdę docenicie ten brak tłustości. No i byłem też przyjemnie zaskoczony wydajnością tego balsamu, bo na moją krótką brodę wystarczyło około 3 pompeczki tego produktu, także myślę, że dość niewiele, ale zazwyczaj używałem odrobinę więcej, bo sam producent mówił, że ten balsam jest wielofunkcyjny, także oprócz bycia balsamem do brody, to możemy go używać jako nawilżającego balsamu do twarzy oraz kojącego balsamu po goleniu. I myślę, że my faceci lubimy takie uniwersalne produkty i myślę, że też szczególnie to jest fajna opcja na przykład w podróży, kiedy możemy po prostu wybrać jeden produkt do wszystkiego, zamiast po prostu kilku różnych oddzielnych produktów. I tak jak powiedziałem przy składzie, tutaj mamy kojący pantenol, który będzie nam łagodził ewentualne podrażnienia przy goleniu, także naprawdę tutaj bardzo fajnie się sprawdzał w tej roli. No i generalnie te wszystkie składniki, które będą miały pozytywne działanie na nasze włosy, to też będą dobrze działać na naszą skórę. I właśnie dlatego możemy tego balsamu używać jako takiego nawilżającego kremu do twarzy i również w tej formie będzie się sprawować świetnie. Także naprawdę jest to najlepszy balsam do brody w kremie, jakiego kiedykolwiek testowałem. I od kiedy go używam, moja broda jest naprawdę w świetnej kondycji, jest dobrze nawilżona, odżywiona i naprawdę jestem z niego bardzo zadowolony. No i dajcie znać, czy wy używaliście jakichś produktów od Bullfroga, jeżeli tak, to jak wam się one sprawowały. No i oczywiście, jeżeli spodobał się ten film, to zostawcie łapkę w górę, zachęcam też do zostawienia subskrypcji i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!